Честь, вітаю вас на каналі Онполіш. Мене звати Олена, і сьогодні ми з вами йдемо в кафе або ж в ресторан. Ми йдемо з вами за кавою, ми йдемо з вами за якимось салатиками, ми поговоримо про різноманітні фрази, які будуть для вас корисні, коли ви робите замовлення, чи з собою, чи безпосередньо вже в кафе, в ресторані, і ті, які є в реальному житті, так, не в підручниках, що вас вчать, чи могла би пані мій полечить, бла бла-бла. Ні, ми поговоримо про те, що дійсно звучить про швидку польську мову, тому що ну, коли ви десь там спілкуєтеся так з офіціантом чи безпосередньо з барменом, який робить вам каву з баристою, то все це відбувається швидко. Говоримо саме про це, про корисні фрази, яких нема в підручниках в кафе і в ресторанах. Почнемо ми з кави та з різноманітних напоїв, які ми замовляємо так собою, чи безпосередньо в нашому кафе, в нашому ресторанчику. І перша фраза. На овшаним люб на сойовим, дуже коротко, на овчаним люб на сойовим, попрошу кави на овчаним, тобто на якомусь рослинному молоці. овсяне всяне молоко, так, сойове соєве молоко бананове, яке там хочете, можете собі додати. Ну, але суть, просто кажуть, можна не додавати слово млеко, а просто казати на овчаним, попрошу кави на овсян. Proszę, poproszę zawsze ja mniej lodu albo w ogóle bez lodu, to kto męczy lodu albo w ogóle bez lodu. W mojemu wariantu, w wariancie tak najkraszcze poproszę mniej lodu, bo laska męczy lodu. Z syropem wanilowym, e, karmelowym, czy jakim Wy tam zechcecie, albo w ogóle bez syropu. Syrop to syrop, tak? to kto z wanilnym syropem, czy jakim chcecie, czy w ogóle bez syropu. Poproszę Latę bez syropu, takie jak zawsze. Bez pianki z większą pianką, tak, to bez pianki z większą pianką. Cappuccino bez pianki poproszę. Cappuccino bez pianki, byt laska. No, co toczny nimi Mniej słodkie, bez cukru, męcz, solotkę czy w bez cukru? Mniej słodkie, bez cukru. No i pro rozmiar, tak, kawa może być mała, średnia lub duża. Poproszę małą kawę, to męcza, średnia czy wielka. Nawet u Was tam będzie napisane tak SML, a można tak wskazać SML, albo po prostu mała, średnia, duża. Bez laktozy czy bezlaktozne, to znaczy coś bez laktozy, czy macie mleko bez laktozy, czy u Was jest mleko bez laktozy, jeśli wam na przykład zrobić sobie kapuci. Podwójne espresso, podwójne espresso, tak, albo jeszcze mówią podwójny shot podwójny shot. Na przykład poproszę cappuccino z podwójnym espresso albo poproszę cappuccino z podwójnym shotem. Na wynos na miejscu. My nie każemy po polsku ze sobą. Poproszę coś ze sobą, was prostu nie zrozumieć. Cażemy na wynos. Błaszkę na wynos, tak? Poproszę na wynos. Na przykład y, tam kawę na wynos poproszę, tak? No i was się, zapytają na wynos czy na miejscu. До власного кубка у власний у власний стакан, так, до власного кубка, власну чашку. Наприклад, чи можна винос до власного кубка, чи можна з собою у власну чашку? Тепер поговоримо з вами про страви, про заміну, про якісь про гостроту і про різноманітні додатки до того всього. Так, наприклад, ми можемо сказати замість, коли ми хочемо щось замінити. «Зам'яст» – це замість чогось. Zamiast kogo-czego tu mamy też dopełniacz, tak jak w ukraińskiej mowie. Na przykład, proszę, zamiast frytek sałatkę, bydlaska, zamieść katopli, i salat. Sos osobno lub dressing osobno, tak, okremo, bydlaska, sos, albo dressing w zaprawku, okremo, tak, daj to mi okremo. Łagodnie lub na ostro, łagodnie to nieostre, tak, no, lahidne umowno i na ostro, to ostre coś. Na przykład poproszę łagodnie, bo laska, coś nieostre. Bez cebuli, bez kolendry, czy bez orzechów. Kiedy chcemy, coś bez czegoś. Na przykład poproszę bez kolendry, bo laska, bez koriandru. No Cebula to cebula, a orzechy to grzyb. Podgrzać, Czy mogę to podgrzać, czy może to podgrzytym? Lód osobno, możemy poprosić o osobno. Poproszę lód osobno wegetariańskie, wegańskie a, lub bezglutenowe. Czy macie coś wegetariańskiego lub wegańskiego, tak? Czy Wy coś wegetariańskie alboż wegańskie? Gowarmy dalej pro rachunek, jakąś opłatę i serwis. Na przykład możemy poprosić, żeby nam przenieśli jeden rachunek na wszystkich, alboż okremu. Rachunek osobno lub rachunek razem, tak? Okremyj alboż razem. Na przykład poproszę rachunek osobno. Platność zbliżeniowa, to, to bezkontaktna opłata, tak? Platność zbliżeniowa. Czy mogę zapłacić zbliżeniowo? Czy można to zapakować na wynos? Wyszło z Nedojilem, tak? I choć jeszcze wam spakowali to co z sobą, to wykaże czy można to zapakować na wynos, to jest z sobą. Czy jest hasło do Wi-Fi, czy jest parol do wi fi Po polsku Wi-Fi czytaj, bo wi czytajmy jak Wi-Fi, jak widzimy to takim, czytajmy czy możemy usiąść przy oknie? Czy my możemy usiąść przy oknie? Czy możemy usiąść przy oknie? Wysokie prostejki i stopień wysmażania, to jest stopień prosmaszki. Może być to krwisty, tak? To, to skrobiu. Może być średnio krwisty. to po polsku. Wy zwyczajnie masz takie tam, wołdany well i tak dalej. No ale jak chodzi po polsku, to my każemy krwisty, średnio krwisty, średnio wysmażony albo dobrze wysmażony. Różne alergie i różne utoczenia. Na przykład my możemy powiedzieć, że jestem uczulony czy uczulona, chłopczyk, dziewczynka, na przykład na orzechy, czy to danie je czy to danie jest zawiera, tak? Tobre, to w mnie alergia, jestem uczulony, skaże chłopczyk, jestem uczulona, skaże dziewczynka na kogo, co? Na orzechy, na przykład na cebulę, na szowę, tam ma te alergię, czy prosty nie też to, to dodale do strawy, to okażemy, że jestem uczulony na coś. Czy to danie je zawiera, czy ta strawa ich wkluczaje? Tak, jak się orzechy co mnożena, to każdy je je zawiera ich wkluczaje. Czy to jest ostre, czy co ostre, czy można zamienić dodatek na sałatkę, tak? czy można zamienić harnich na salat? Czy mogłabym, czy mógłbym dziewczynka, chłopczyk? proszę poprosić o szklankę wody? Tak? Czy, ja, czy można poprosić o prosta kan wody? Byłaby możliwość bez kolendry? Czy byłaby możliwość bez koriandru? Tak? My nie czy mogło, mógłby Pan poprosić, żeby tam kucharz przygotował bez kolendry, skoro czemu. Czy byłaby możliwość bez kolendry? Czy zaznaczyliście wam gdzieś tam w kafe w żywym życiu? Tak? Jakieś ciekawe frazy, jakie Was zadowalają? Польщі, і що було таким здивуванням для мене, наприклад, вперше, як я поїхала до Польщі, і щось я просила до собою там мені запакувати. Це ще було в мої студентські роки, дуже давно. І я просила щось запакувати з собою, і я оце, оце за собою я й говорила. Я не знала, що тоді слово на винос цієї фрази, що так має бути, і мене не розуміли. Він так дивився на мене, що вона хоче. Що, куди? Яке за собою? Ну, потім вже звичайно дізналась, що воно на винос. І ще пам'ятаю, як студентські роки ми дуже гарно з коліжанками шукали бяле сухе віно в супермаркеті. Воно повинно бути витравне. Віно біле, сухе вино, так віно біле, так, але не сухе а витравне по польську. Теж вам научка, якщо будете шукати, в що не перекладайте зазвичай всього дослівно. Тому якось так. Якщо у вас теж такі історії, то запрошую в коментарі. Мені буде дуже цікаво почитати. Дякую, що додивилися до кінця. До зустрічі в наступних відео. Сподіваюся, що це коротеньке стане для вас корисним.